Witam, tu Aristejo na szlaku wielkiej przygody. Tym razem nie korzystamy z bonusu do doświadczenia, możemy więc dokładniej rozpoznawać teren i właściwie bić każdą armię. Pewnie kilkakrotnie przelatywałem koło tej runki i jakoś nie zwróciłem na nią uwagę. Coś tu widzę. O. Bierzemy, chociaż to jest dla mnie bezwartościowe. Damy radę. Skrzyneczka troszkę daleko, bym powiedział. Ile macie jednostek miotających? Strzelec. No, będzie problem. Aha, ja mam za mało szału, żeby teraz się tym zająć, więc po prostu na początek wzmacniamy nasz szał, osłabiając przeciwników. I jeszcze raz. Chociaż to się udało. A to oznacza, że dzieciom przyzwiemy tutaj. Natomiast tu chyba wyślę jednak toporników. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. I tutaj. Tutaj. Tu można by było strzelić. A w ogóle sprawdźmy, czy można przejmować dotykiem orków, bo już nie pamiętam. Można. I bardzo dobrze. Ale my skorzystamy z tej umiejętności. Kroczek. Tu w sumie chciałbym bić. Chociaż tu też, ale tu bardziej. Okej. Dobrze. Tu przekażemy dodatkowy ruch. I może od razu zajmiemy pozycję. O, dobrze, pułapki wreszcie go później. Jak już dziecię zginie, jak się rzucą, no to przez pułapki. I tak, trzymać to. Niech będzie. Tutaj nic. Czy ja chcę kogoś bić? W sumie możemy. Oni nie są zbyt potężni. Skrzynka mnie bardziej interesuje. Aha, słabiutko.
Szał. Czy bijemy? Nie, no sami bijemy. Przyjmowanie szałem, nie wiadomo, czy to by się opłacało w tej sytuacji. Co innego, jak to są jakieś bardzo liczne armie. Jest większa szansa, że jednostka ogarnięta szałem zaatakuje własnego towarzysza, nie? Tu i bijemy. A właśnie, zobaczmy, bo może to się da szybciej załatwić. W ten sposób. I jeszcze w ten sposób. Aha. Jakby się dało, to dobrze by było szał zużyć. Aha, wygląda to całkiem fajnie. Tutaj. To? Czy to? To. Pięknie. Mhm. Szał nam oddadzą, mana się zregeneruje. Nie jest to problem. Tutaj coś widzę. Też. Ale nic nie ma. No to od razu przebadajmy, chociaż wydaje mi się, że jak tutaj runkę podnosiłem, to już to przebadałem, ale szukajmy dalej. Mhm. A, nikt nie mieszka, ale zobaczmy. No nikt. Namiot pusty, jego właściciele musieli odejść dawno temu. Ale zawsze lepiej sprawdzić, bo się może okazać, że kogoś tam zostawili, a tam było coś zakopane. Silni. Ale damy radę, tylko tyle, że bonusowo użyjemy szału. To by trzeba było zniszczyć. Ale to jest realne, dobra. A szał mam, no to może od razu zaczniemy od... O właśnie, czy od? Tak, od. Od posłańca. O, nawet się udało.
I z większą potęgą. Ktoś mógłby tu paść już, tak szczerze mówiąc, bo trochę was dużo. Poczekamy, może ktoś podejdzie bliżej. Tutaj. Nie, no tutaj to raczej jednak użyjemy takich obrażeń, żeby ich obrazić. O. Tutaj. Czy tu? Strzelec i to jest problem. Strzelajmy. Może szałem uda się przejąć. Pomyślę o tym. Przekazujemy dodatkowy ruch. I może zajmiecie tutaj pozycję. Tutaj oczywiście to samo. Trzymamy pozycję. Czy ja chcę bić? Dobra, niech będzie, że tu. Piękne kółko. No dobra, to tutaj pozycja zajęta i czy chcemy podchodzić? Nie, nie chcemy. Jest dobrze. Tutaj. Osłabiajmy. I właśnie to. Tutaj. Ale jeszcze mimo wszystko osłabmy. Warto pamiętać, że my nie panujemy nad jednostkami, które zostały przejęte za pomocą szału, czy tam zdenerwowane, wkurzone i tak dalej. I nigdy nie wiemy, przeciwko komu się one ze swoim atakiem obrócą. Wow. Dobrze, ale teraz trzeba by coś tu zrobić. Podbudujmy sobie szał. I jeszcze raz. Naprawdę tak mało padło. Chociaż nie. Tych bym musiał szanować, a tych pozabijać. Ale może jeszcze dałoby się takie większe obrażenia. O, to nawet nie wydaje się takie złe. Pułapkę jedną zlikwiduję, chyba że w ten sposób to jej nie zlikwiduję. O.
Powiedziałbym, że jest bardzo fajnie. Dobrze, to tutaj nic. Tu bym chciał jednak wystrzelać to towarzystwo. Okej. Tutaj też. Tu nic. I tutaj też nic. A tu ponowimy. I została jedna grupka, która nie stanowi wielkiego problemu. Zwłaszcza jeżeli by się skupiła na niszczeniu kolcy. Ale my skupimy się na finansach. Póki co. Słabo. Dobrze, ale my możemy przecież to poosłabiać. Ale nie, nie, zaraz, zaraz. Ja miałem taki mocniejszy czar. Spróbujemy z tego skorzystać, ale i tak można było z tego czaru skorzystać dopiero jako drugi. O. Bo jest po prostu droższy niż 20 many. Bijemy. A, to może kroczek, żebyśmy byli bliżej. O. Tu nic. Tu też nic. O. Biegają. O, o. Nie, nie, to teraz w tej turze to już muszą zginąć za wszelką cenę. A, tylko, że może... Dobra, niech będzie, że tutaj. O, to... Musimy mieć pewność. Raz. Dwa. Tylko zastanawiam się... Nie, no złota już nie będziemy podnosić, bo... Co prawda... Nie no, czaru, znaczy ruchu już nie wykona, więc... Aha, to się ładuje, dobra. I to, można powiedzieć, rozwiązało wszystkie problemy. Dla pewności bijemy. Okej. Blisko nowego poziomu. Ten namiot stał się azylem fronty żony wodza orków. Uch, Gra. Dobrze, ale żonę wodza poznamy w kolejnym odcinku.